Dawaj klucz! No! Dobra, dobra, nieważne, nie mogę już do niego podchodzić. Dzisiaj popracuję jako... w sumie nie wiem kto. I spróbuję zdobyć wszystkie zakończenia. Czemu ja słyszę, jak ktoś tu chrapie? I to w biurze. Halo? <gasps> Czemu mój szef sobie śpi? A ja muszę pracować ciężko. Halo, wstawaj! Poproszę o klucz. A nie chcę żadnego klucza. Dobra, nie budź się na razie. Nie budź się na razie, ja nie chcę żadnego klucza, bo nawet nie wiem do czego. Do piwnicy? A tak, do piwnicy, dobra. Nie wiem, po co mi klucz do piwnicy, ale dawaj.
Don't wake me up.
O! Zabił mnie chyba. Zakończenie, przeciętny menadżer. Wow, zdobyłem jedno zakończenie już. Kuchnia. Bardzo dziwna, ale dobra, mamy klienta, więc y, trzeba coś podać dla tej pani Bekon. Eee, Bloxy Cola? Nie wiem po co mi, ale dobra. Poproszę o zamówienie. Eee, pizza, okej, dobra. Eee, tu jest pizza, mogę ją ściągnąć ze ściany i podać? Nie, dobra, no to chyba muszę iść do kuchni. Dobra, jakby tu zrobić pizzę? Make pizza here, okej, dobra. Eee, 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 gdzie są składniki? Ej, nie ma składników. Piwnicy? Muszę zejść jakoś do piwnicy, ale jak? A może muszę dać mu Bloxy-Colę? Masz, szefie, Bloxy-Cola. Nie chcesz Bloxy-Coli? Dawaj klucz! No! Dobra, dobra, nieważne, nie mogę już do niego podchodzić. Głupi menadżer. Może gdzieś będziesz miał tu klucz. Na wierzchu. Eee. W komputerze? Nie. Eee. Skąd ja mam wziąć składniki na pizzę? Nie wiem, mam sobie iść kupić? No co to za pizzeria? Przepraszam, pani o bekonowych włosach, nie mamy pizzy. Mój szef jest głupi. Aha, dobra, nie mam pytań. Samolot we mnie wjechał. Wleciał, jak <laughs> wyszedłem z pizzerii. Dobra, jestem uwięziony tu na zawsze, ale mam za to kolejne zakończenie, no to mi się podoba. No dobrze, podam ci tą pizzę, tylko nie wiem jeszcze jak. Jeszcze głupia muzyczka tu gra. O, szczur! No i mam ser! No, mam ser, mam ser! Dzięki, szczur! Dobra, mogę ser podsmażyć. Nie wiem po co, ale dobra. Eee, to ma tak wyglądać? I co się dzieje? Zakończenie. Dobra, podpaliłem kuchnię. Dobra, tak też może być. Aha, ja się ze szczurem wymieniłem za... <laughs> za Bloxy-Colę na ser. A te plakaty podpowiadają mi, co mam robić chyba. Świeża pizza i tak dalej w piwnicy, ale nie mogę wejść tam do piwnicy. Jak mam tu wejść? Dobra. Biuro. Gościu, dawaj mi klucz! Chcesz ser? Indiana Jones! Pomóż mi, daj mi klucz! Jest tu jakieś przejście? Może trzeba książkę jakąś wyciągnąć i to będzie jakieś tajemnicze przejście. No tu nic nie ma, no co mam zrobić? No gdzieś ten klucz musi być na pewno. Halo, gościu! Klucz! Mam klucz! Znalazłem! Ej, to było proste.
Dobra, nice. Teraz zrobię pani pizzę chyba. Wow, ale tego wszystkiego tu jest. I nawet jest gotowa pizza, ale nie mogę jej podnieść. I jest Indiana Jones! Dobra, a co, co miałem wziąć? Mogę lodówkę otworzyć? O, jest mrożone ciasto, dobra. Dobra, to najpierw sobie posprawdzam, co tu wszystko jest. Znowu klucza potrzebuję? Dobra, yy, co muszę wziąć na pizzę? Na pewno ciasto muszę wziąć. Yy, s, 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 coś jeszcze muszę stąd wziąć? Ananasa, nie wiem po co, ale dobra. Mam ser, mam mrożone ciasto. A ona chciała serową pizzę, więc powinno się udać. Muszę zaczekać, aż się rozmrozi chyba. Dobra, jest, jest, jest. Proszę. Jest serowe ciasto i co teraz? Teraz mogę jej już to dać, czy muszę jeszcze podsmażyć? Nie wiem, zobaczę. Proszę. Nie zamawiała tego. Jak nie zamawiała? Zwolniony? Co to za zakończenie? Indiana Jones! Musisz mi podpowiedzieć, jak zrobić dobrą pizzę. On na pewno się zna. Tym razem spróbuję zrobić dobre ciasto. Ja się nie poddam tak łatwo. Najlepsze jest to, że tu jest też Indiana Jones. E, usuń. Mogę usunąć ten plakat? Klucz do sejfu? To jest tu? Wow! Wow! Specjalny sos! O! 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 Wpadłem w pułapkę! Super, super zakończenie. Dałem się zrobić. Ej, dobra! Już wiem, jak zrobić tą pizzę. Nie dodałem po prostu do niej ananasa. A chyba ananas jest potrzebny do tego, tak mi się przynajmniej wydaje. Okej. Spokojnie, bekonowa dziewczyno. Zaraz podam pizzę. Nie widziałaś tego, że biorę od szczura ser. Dobra, czekam na ciasto. Szybko, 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 bo panienka na mnie czeka. Dobra, tak. E, ser i ananas. Pizza z ananasem. Mam nadzieję, że to jest to. Proszę, proszę, powiedz, że to jest to. No nie no! <laughs> Najgorsza pizza. Ej, to było zakończenie. Nowe zakończenie mam, nice. Ale nie daje mi spokoju to, że nie mogę zrobić dla tej pani pizzy porządnej, więc muszę to zrobić. Na pewno się da, tylko potrzebny mi się wydaje, wydaje mi się, że ten sos jest potrzebny. Więc Indiana Jones, mam nadzieję, że tym razem mnie tam nie zamkniesz. No co jest? Dobra, chyba wiem, co zrobić. Po prostu za każdym razem jak to podnoszę, to, to się odpala alarm. A jeżeli położę na przykład tam coś na to miejsce, to się alarm nie odpali. Więc to będzie tak, jakbym nic stamtąd nie zabrał. Muszę mieć chyba ananasa. Tak, <laughs> udało się. Dobra, więc y, teraz będzie super pizza zrobiona. Z bekona.
Widzi pani, już mam sos pomidorowy. Najlepszy na świecie, jaki powinien być w pizzy i tak dalej. Aha, aha, dobra. Yy, jeszcze tylko ser. Dziękuję. I już robię pizzę. Ej, <laughs> ten sos się nawet świeci. Dobra, pyk, pyk i pyk. I lepsze ciasto jest zrobione. Uuu. Dobra, proszę bardzo. Tam, o, zjadła. Nic nie gada. Zakończenie. Jest like. O, mam lajka. I wy też nie zapomnijcie zostawić lajka. Dobra, teraz będę musiał się odwdzięczyć szczurkowi. Za to, że co chwilę mi dawał ser. Cicho, nie chrap tam. Nie mogę się skupić. Robię szczurkowi pizzę. Za to, że co chwilę dawał mi ser. To prawda, dawał mi za coś, ale to nic. To będę musiał mu zrobić tą, y, tą dobrą. Tym zarąbistym sosem. Ale jeszcze raz szczurek będzie musiał mi dać ser. W sumie wróci do niego, więc... Ale i tak będzie na plusie, bo dostanie jeszcze Bloxy Cole, więc... Opłaca mu się. Dobra, i już robię dla szczurka. Mam nadzieję, że to będzie ostatnie zakończenie. I mam nadzieję, że to w ogóle będzie zakończenie. Że nie robię na darmo pizzy. Szczurek, mam coś dla ciebie. Darmo... O, jest, mogę, podaruj! Jest zakończenie! Jakie? Zakończenie! Prawdziwy klient! Tak, wszystkie zakończenia zebrane! Uuu, prościutko. Jestem najlepszym pracownikiem roku.